3000 agentów rosyjskich pan premier Morawiecki sprowadził do Polski na wizach polskich z Agencji Przemysłu i Inwestycji w czasie, kiedy trwa już wojna. Polski rząd pod panowaniem Kaczyńskiego, Morawieckiego i całej tej hołoty pisowskiej oficjalnie na polskich wizach, europejskich wizach Schengen zaprosił dokładnie 2360 agentów rosyjskich, aby penetrowali Unię Europejską i Polskę. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania, komu służy rząd PiSu w Polsce? Jak można z jednej strony udawać proukraińskość, bo tak sondaże kazały, mimo że pamiętacie, byli bardzo przeciwko, jeszcze w trakcie fazy inicjacyjnej inwazji na Rosję spotykali się z Putinem, z Orbanem, z tymi wszystkimi Macron tu w Warszawie, wszystkimi agentami Putina w Unii Europejskiej. Do Hiszpanii latali, wspólnie notowali z Putinem szampana, otwierali w Moskwie, a teraz jak wybuchła wojna, mordowali ludzi, nie pomagali, tylko Polacy pomogli, więc sondaże kazają udawać, że coś robią i wpadli na fajny pomysł, że to jest dobry pomysł, by Polskę rozbroić, udając pomoc Ukrainie. I wszystko to, co Tusk kupił, rozdali, bo sami przez 8 lat nie kupili nawet naboju do pistoletu. A następnie zaprosili do Polski na wizach 2300 agentów rosyjskich, jeszcze wzięli nich łapówki po 10 tysięcy euro. 200 tysięcy nielegalnych migrantów straszyli Rosjanami, straszyli Murzynami, a sami sprowadzali. Kupili takie coś, co się nazywa Hermes, żeby inwigilować opozycję w internecie. Do dwóch instytutów 40, do drugiego 20, w sumie 60 milionów przelali na portale prorosyjskie. Mimo że brali już sobie tam pensję po 60 tysięcy i dodatki ponad 200 tysięcy miesięcznie. To jeszcze kurwa mało było. Sprowadzali Rosjan, robili propagandę prorosyjską, inwigilowali opozycję. Jak wyszło im, że żona Bodnara pracuje w instytucji publicznej, to ją zwolnili, jak za czasów PZPR-u.
A wójta, który zalajkował stronę PSL-u, zabrali mu straż pożarną i Polacy ginęli w ogniu, bo ten wójt nie miał straży pożarnej i był szantażowany, że zostanie zabity i wprowadzony komisarz. Putin to jest pikuś przy Kaczyńskim.